Witajcie, przyjaciele. Tutaj mam prezenty dla przyjaciela z Belgii. Roczny samiec. Młody. Też młody. I roczny samiec. Ten samiec pochodzi po champion z rodziny Barta. Razy angielski champion 16 razy pierwszy konkurs. Parowany z czystym Ferbart sławnego mistrza Millera. Ten młody 509 z Dolce Vitą. Krak, champion, najlepszy lotnik w Niemcach, numer 1000 i Ferbart. Tutaj mamy Ferbarta parowany 160 czempionka i czysty Janzeny. Tu roczny samiec Ferbart 109 parowany z 9082, siostra od Sztampary, pełna siostra do Ramzesa. Prezent z rodziny rasy Kulbacki dla czołowego hodowcy w Belgii. This is my gift for the champion in Belgium from the best bloodline of Kulbacki. Hier ist mein Geschenk für einen super Spieler aus Belgien von der Familie Kulbacki. Z tyłu nasze wyniki, lotniki najlepsze w Kuwait 0 w 15 i 16 roku najlepsze narodowe czempiony. Tu po arabsku, in Arabic, best champion in Kuwait by two different brothers. Here my results in Germany. Look. In all direction, best champion. From east, from west, from südeast, from northeast, from südwest. Wczoraj mieliśmy lot z 550 km, 16 myśmy wkładali, w tym 7 konkursów. 44%.
Później wstawię wam jeszcze dokładnie film z lotu. Także te inne filmy z lotów wszystkie wam wstawię na YouTube. 2 tygodnie temu myśmy wkładali 7 gołębi, 4 konkursy, 57%. Te Wunder Sisters, te dwie najlepsze samice, czołówka. W tamtym roku jedna z nich była czwarta najlepsza samiczka oddziału. W tym roku nadal. Teraz wczoraj z pierwszego, wczoraj z lotu 550, pierwsza samica, siostra 9276 z Wunderpary.